Nie mogłem sobie odpuścić przyjemności nagrania podmęczonej życiem, jak w sumie większość w Polsce, E trzydzieści sześć na M-kowych felgach z takimi ostrymi wentylami, które u nas by nie przeszły, z trochę odstającymi chromami. No, jakby nie było, auto miało trochę przygód. O proszę. Grill jak w tej generacji G, o ile dobrze kojarzę. Obniżona, tylko z przodu, no bo po co w sumie z tyłu. Ech, ciężko tutaj mówić o smaku w tym tuningu, szczególnie że szpachli tutaj co niemiara, bo pękają i błotniki, i klapa bagażnika, e, i tutaj drugi błotnik w dwóch miejscach. Chciałbym szczerze wiedzieć, jak ten samochód wyglądał przed naprawą, bo skoro maska, oba błotniki, na dachu nic nie ma. No ale wygląda w tym stanie. Strach pomyśleć, jak wyglądało przed, no bo szpachla się ze słońcem nie lubi. No a szkoda, tu musiała być sroga, jak tej szpachli poszło aż tyle. No ale na szczęście elektronika A E M, więc możemy być pewni o to, że mocy ma wystarczająco.